Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Mapek od Widzów. Moi drodzy, siedzę sobie w jaskini i dzisiaj e, przed wami, o ile się nie mylę, mapeczka Find the Button, czyli będziemy szukać sobie guziczka. Autor e, Pantera, możecie go już, możecie go już kojarzyć z mojego kanału, e, napisał mi, że e, usunął, czy tak, czy tak, czy tam, czy tam zostawił po prostu po jednym guziku na poziom, że więcej nie powinno zbytnio być, a jeżeli jakieś będą, no to że, że, że przeprasza. Także zobaczymy i jak to faktycznie będzie. Jeżeli lubisz mapeczki od widzów, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, wszystko tam wiadomo, żeby tutaj było, dzwoneczek, tego. I teraz my już lecimy sobie z kolejną mapeczką. Podstawowe informacje, zasady, tryb przygody, nie zmieniaj trybu, nie oszukuj. Pantera R B, tutaj mamy autora. Część, jest to pierwsza część szukania guzika. Hmm, Okej, dobra, dobra. Znajdź guzik, cel, znajdź guzik i dotrzyj do końca. Specjalnie dla ciebie usunąłem fejkowe guziki. Dziękuję ci bardzo. Liczba wszystkich poziomów to dwanaście. Powodzenia. Jeżeli jakieś guziki fejkowe zostały, sorry. No, także jest tutaj wszystko. Podpowiedzi tutaj mamy, także to jest bardzo też fajne, jak najbardziej. No i moi drodzy, byśmy musieli sobie znaleźć, yy, chyba musimy sobie znaleźć wejście. Nie, tu się samo otworzyło! Uuuu. No dobra. E, tak jak mówiłem, od Pantery już trochę tych... Yy, tych mapeczek było z tych znajdź przycisk i tak dalej, i w ogóle różnych tego typu tam dropery, te sprawy. Także zobaczymy generalnie, jak mi tutaj pójdzie, jeżeli faktycznie będzie tylko jeden prawidłowy guzik. Czy da radę ljay po prostu bez marudzenia challenge, te sprawy tam w dalszym ciągu i tak dalej, wiecie, tam wszystko, wszystko, żeby sobie ładnie było. E, także zobaczymy. Pamiętajcie, że ljay jest ślepy, tak, bo to jest bardzo, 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 bardzo ważne, że pamiętajcie, że ljay podczas nagrania jest ślepy, totalnie. Ja powiedzmy, że jak włączam y, przycisk nagrywania, w tym momencie mam y, kuźwa y, minus y, pięć do wzroku po prostu i dlatego niektórych rzeczy y, oczywistych i widocznych nie widzę. Y, dlatego wszystkie y, po prostu potem dzieci bardzo proszę o, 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 o zrozumienie, że tak powiem, chociaż to jest raczej trudne prosić dzieci o zrozumienie, bo dzieci po prostu nie rozumieją, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Y, chodzi o to, żebyście po prostu y, pomyśleli o, o mnie, że, że, że ja nie widzi po prostu, tak? Okej? Jakby umówmy się, dobra? Tak, żeby nie było. Dobra, tam nie widzę, tam nie widzę nic, bo tam mi się wydawało, że tam może coś być, ale raczej nie. Tu jeszcze na górze w ogóle mam, ile tu jest poziomów, ja pierdzielę, panie kochany. Ja, mój Boże, dobra, tutaj wiadomo, że cierpliwość to jest ym, pierwsza podstawowa rzecz, y, która jest wymagana na tego typu mapach i to jest rzecz, której oczywiście, y, której oczywiście nie mam, albo mam jej bardzo, bardzo mało, czyli o, oczywiście cierpliwości. Ym, no i tak teraz się w sumie zastanawiam, gdzie ten guzik faktycznie może być, ponieważ tak w sumie nie wiem. Są takie miejsca różne, takie wiecie, bo to pewnie tutaj były czy jakieś fejkowe guziki czy coś i teraz pytanie, gdzie jest ten prawdziwy guzik, skoro tutaj wszędzie by mogły być fejkowe guziki, bo się teraz tak zastanawiam w sumie i tak w sumie nie wiem. Dobra, zobaczmy sobie podpowiedzi, bo ja jestem lama, to sobie muszę sprawdzić. E, uwaga, na kolejnych stronach znajdują się podpowiedzi dalszych poziomów, tam nie zaglądaj tam. Jak to nie, kuźwa, dawaj, e, czekaj, pole, aha, sprawdź pole up uprawne, dobra. E, pole uprawne, dobra, pole uprawne. Tamten nie widziałem nic, także spoko. Pole uprawne, naprawdę? Naprawdę pole... Czekaj, że gdzieś tutaj pod tym? Pod...
Co ty, ale to się, nie, no to się tak zlewa, że nie ma opcji. Ojeju. No to jest tutaj, widzę, ale ja pierdziu, co? O, pań, o, ja tak dokładnie to ja nie za... Uuu, to ja w... Uuu, to będzie trudne. Dobra, no to lecimy poziom drugi. To będzie very, very, very trudne, bo, bo ja naprawdę nie zaglądam w tak każdą, każdą taką, wiecie, szczelinkę i tak dalej, no to jakby nie, nie mam czegoś takiego, żeby coś takiego robić jakby, więc no tutaj to jest ta trudność właśnie yy, dla mnie, że ja nie jestem aż tak dociekliwy, tak jakbym chciał. W sensie czasami mi się wydaje, że a, bo jestem taki dociekliwy, szukam i w ogóle, a z drugiej strony potem przychodzi to do czego i tak naprawdę ja nie, ja nie jestem jakoś super dociekliwy, ja tak, tak sobie tak, tak no wiecie, tak sobie latam, tak sobie po prostu, wiecie, tam szukam, nie, i tak, tak jak nie widzę, no to nie ma po prostu, no i, no i tyle, nie? Dobra, zobaczmy sobie, czy mamy coś tutaj, tu nic nie widzę, tu nic nie widzę. Przede wszystkim trzeba pamiętać, że Pantera to jest luj, który ukrywa guziki naprawdę dobrze i, i to jest właśnie najbardziej przerąbane zawsze właśnie w mapkach od niego, że no to, to, to nie jest, wiesz, że gdzieś tam se otworzysz tam te drzwi czy coś tam, nie, i o, nagle guzik, nie, i siema. Czy gdzieś to jakiejś pierwszej, lepszej, e, oczywistej szczelinie, tylko to jest naprawdę już poukrywane full profeska i, i dlatego jest to tak bardzo przerąbane. E, dobra, tu nic nie widzę, no w domku raczej nie ma. Teraz tak, poza domkiem tutaj, żebym chodził i nie widziałem. Zobaczymy, ile poziomów w ogóle i czy jakiekolwiek poziomy uda mi się zrobić bez podpowiedzi. Mm, bo to może być, to może być, tak jak mówiłem, e, trudne, bo tu jest test na spostrzegawczość generalnie. Czekaj, ja tu bym zobaczył sobie świnkę, bo ona tutaj tak, o, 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 o. Tutaj, tutaj będzie, tylko że, hmm, tylko czy ja jestem w stanie to tak kliknąć? Nie widzę nic, nie widzę nic, nie widzę nic. No jak nic, to będzie gdzieś tu, no bo to jest jedna taka naprawdę trudna, mi się wydaje, szczelina i jeżeli ma gdzieś być guzik, to faktycznie powinien być tutaj, mi się wydaje, tylko że tylko że go nie widzę właśnie, o to chodzi. Cześć, sprawdźmy tylko, czy mam pra- czy, czy ten, żebym się nie męczył po prostu. Dokładnie obejrzeć dolny segment chaty? Say what? Dobra, czyli tutaj na pewno nie ma. Okej, dobra, dobra, dobra. Dolny... <gasps> Co? Teraz mi się dopiero rzuciło w oczy, ale tylko dlatego, że miałem podpowiedź. Dobra, drugi poziom bez podpowiedzi. Ja pier... Znaczy bez, z podpowiedzią w sensie. O mój Boże. No na razie kuźwa ta mapa to mnie pokonuje i to tak bardzo, nie? Zobaczymy, zobaczymy, czy wszystkie poziomy będę musiał z podpowiedzią. Strzelam, że tak. Strzelam, że guzik może znajdę jakiś jeden bez podpowiedzi na dwanaście poziomów, co jest y, oczywiście bardzo słabym wynikiem, ale, ale ja tutaj nie mówiłem, że jestem jakimś mistrzem szukania guzików czy coś, bo jestem takim amatorem, a, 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 amatorem bardzo, nie? Czekaj, tu jest pajęczynka, tutaj ten raczej.
Wiecie, jakby mój problem ze znajdywaniem guzików polega na tym, że ja y, staram się szukać dosyć szybko, tak? Żeby to wiadomo, wszystko było dynamiczne i tak dalej. I to jest mój największy chyba problem z tego wszystkiego, bo e, jakby to najbardziej gubi. Bo nie można sobie tak na, na, na jolo szukać po prostu guziczków, nie? E, szczególnie jeżeli są dobrze ukryte, bo ci się nie rzuci w oczy w żaden sposób, nie? A nawet jeśli to, to ty go nie zauważysz, tylko na przykład ktoś, kto ogląda, zauważy. Sprawdźmy, czy tutaj pola uprawne gdzieś nie mają skrywanych jakichś tajemnic przede mną, bo jest ich dużo, więc jakaś szczelinka mogłaby tutaj być. Chociaż mi się wydaje, że drugi raz ten sam trik to raczej, raczej nie byłby wykorzystany, mi się wydaje. Ale tak patrzymy, patrzymy, bo to między polem nawet uprawnym może gdzieś być tak. Uuu, uuu. No nie, tutaj by był jakiś fake guzik chyba. Kurde! Uch. Dobra. Czyli tutaj nie, tutaj nie, tutaj nie. Tu jest też wejście na górę, to zaraz. Tutaj też nie, tutaj też nie. A, tu jeszcze sprawdzimy. Też nic nie ma. Ja nie mogę, no. No kurde, no to będzie kolejny poziom, gdzie ja będę musiał podpowiedź zaraz ogarnąć, no. Serio, naprawdę. I to pewnie jest gdzieś totalnie w ogóle w innym miejscu niż ja szukam, bo to jest zawsze tak, że ja nie wiem, ja nie wiem jak on to robi, serio, jakby na różnych mapkach, gdzie mam znajdź przycisk, gdzieś mimo wszystko jakąś instynktownie gdzieś tam się znajduje i, znajdu- i, i, i jakby ten guzik widzę. Czy, czy tam no, po prostu znajduję, czy to fartem, czy to, czy to umiejętnościami, ale no na mapkach od tego autora nie jestem w stanie, po prostu nie jestem w stanie. On wie dokładnie, jak schować guzik tak, żeby ljay za cholerę nie wiedział, żeby do głowy mu w życiu nie przyszło po prostu, gdzie, gdzie może być ten. Nie wiem, nie wiem, przeszukałem wszystko, przeszukałem wszystko, nie wiem gdzie. Proszę podpowiedź. Wejdź na drzewo rosnące na polu, a następnie wskocz na większe drzewo. No to tak chciałem zrobić, tylko że to jest takie trochę trudne w sumie. Miałem przez chwilę taką myśl, żeby wskoczyć, dosłownie, nawet się zastanawiałem, zresztą widzieliście, ale czułem, że, że to nie da rady w ogóle tutaj wskoczyć. Da rady tutaj wskoczyć? A da rady tutaj wskoczyć, no dobra. Czyli na drzewie. Ale ja tu chciałem wskoczyć, tylko mi się wydawało, że nie dam rady. Po prostu z automatu miałem w głowie, dobra, nie dam rady, nie robię tego. Okej, ciul. Nie ma tłumaczenia, y, trzeci, y, ten bez, y, znaczy pół, z podpowiedzią. Ja nie przejdę tej mapy bez podpowiedzi. Dobrze, że są te podpowiedzi. Kuźwa, ratuje cię to niesamowicie, bo coś czuję, żebym się kuźwa zrage'ował, nie? Bo to, wiesz, marudzenie marudzeniem, ale rage to by był niesamowite, nie? Dobra. Tu jest dźwignia. A, i otwiera się wtedy to. Super. I teraz tu jest guzik. Jest! Jest! Wreszcie jeden poziom, kurde, bez podpowiedzi. O mój Boże, wreszcie. Dobrze, czyli trzy jeden dla autora. <laughs> Nie będę potem tego pewnie pamiętał, także musicie mi potem y, sami y, liczyć, ile mi się udało poziomów y, z podpowiedzią, a ile poziomów bez podpowiedzi. To jest, to jest bardzo ważne, że pamiętajcie o tym.
Tu coś jest, ale to tak... To jest tylko taki wodospadzik i tu nie widzę nic. Dobra, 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 dobra. Spokojnie, spokojnie. Jeden, no tamten poszedł bardzo, bardzo szybko, jak ma być szczery. W przeciwieństwie do tych innych, gdzie przeszukałem całą mapę i nie było nic, no to naprawdę tam poszło bardzo, bardzo szybko. Dobra, wskakuję na drzewo, bo, bo tak. Tylko że na drzewie tutaj nigdzie nic nie ma. Jak dla mnie to gdzieś będzie właśnie, tak jak jest tu piasek, gdzieś tak... Gdzieś tak za piasek. O! Jest! Jest, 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 jest. Dobra. To mamy yy, trzy dwa. trzy dwa. Rozkręcam się. To była rozgrzewka tamte poziomy, okej? Już teraz wiem po prostu, jak autor myśli. Nie, żartuję oczywiście, nie wiem. Po prostu mi się fartem udało znaleźć. Ehm, dobra, dobra, dobra. Tutaj, tutaj, zaraz tu wejdziemy. Najpierw przeszukajmy dookoła. Przeszukajmy dookoła. Tu są jakieś te... Przede wszystkim jakby tutaj też ta trudność, to co chyba kiedyś zresztą mówiłem, że e, guzik może być wszędzie, na każdej płaszczyźnie. Oh yeah, ponieważ tu jest po prostu bez command bloków zrobione, więc to jest dodatkowo trudne. Dobra, trzy trzy, kurde, normalnie szaleństwo ljay. E, czyli to jest poziom siódmy normalnie, okej. E, dobra, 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 ale kurde, znalazłem, no. Trzy nieznalezione, trzy znalezione, także średnia mi się wydaje całkiem, całkiem nie najgorsza. Także tak jak mówiłem, no tutaj wiadomo, na każdej płaszczyźnie może być ten guzik i, i to jest właśnie najtrudniejsze w tym wszystkim, bo yy, to powoduje, że no naprawdę, no to, to, to jakby nie można takich, o tak jak tutaj macie na przykład, no tu jest akurat. <laughs> Okej. To mi się udało fartem, jakoś tak to zauważyłem, a, no to mamy cztery trzy. Yy, ale tak jak wiecie, tak jak są takie niektóre oczywiste luki, no to czasami tego tak po prostu nie ma, nie? A czasami jest. Dobra, wskakuję od razu na górę, nie wiem czemu, ale po prostu uważam, że, że skoro mogłem stąd skoczyć na górę, to to wykorzystam, ok? I, i teraz, nie, tu mogę normalnie wejść. Dobra, szukamy, szukamy, ale już cztery trzy, to już jest, y, ja prowadzę jak coś, także, także, także fajnie. Cie, cie, cieszę się. Tu nie widzę nic. Dobra, zejdźmy na dół, ok? Zejdźmy na dół. Mi się wydaje, że, że potem jak coś będę w stanie jeszcze wskoczyć na górę, jeżeli będzie faktycznie coś istotnego. Tutaj jest szpara, ale... Ale chyba tutaj nic... Wow, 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 nie ma. No nie widzę w każdym razie. Ehm, dobra, zobaczmy sobie tutaj. Czy jakiś drewniany guziczek, czy coś się tutaj skitrał. Patrzę się po ścianach i wiecie, po suficie, bo to naprawdę ile razy na mapkach mi się zdarzało ominąć coś mega istotnego tylko i wyłącznie dlatego, że było to tak, wiecie, nie do końca dostępne, to, to głowa mała. No tu też jest taka ta, ale, ale nie ma tutaj guzika, dobra. No w takich miejscach prawdopodobnie by były fake guziki. A tak to po prostu szukam tego jednego guzika, ale mam te miejsca takie, wiecie, pozostawione. Ale to jest jeszcze, mówię, do, do przełknięcia, bo to jest jakby O. Ej, to... Lol. Myślałem, że to jest guzik. Serio. Byłem pewien, że tu jest guzik. A tu jest kobel po prostu. Taka struktura kobla. Jak mnie cobblestone oszukał normalnie. Dobra, czekaj. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę. Okej. Idziemy na górę. Oj, to... O! Ale ledwo... Nie, nie wiem jak. Jakby to fartem. Dosłownie fartem akurat spojrzałem. Dobra. pięć trzy. pięć trzy jest normalnie. Dobrze, dobrze, dobrze. Lecimy dalej. Chata Mroźnej Królowej. Super. To na pewno tam nie będzie guzika. <laughs> Nie wiem dlaczego tak uważam, ale... Ale po prostu taką mam rozkminę, że tam nie będzie, nie? Okej, tu nie ma, tu nie ma. Ale to już mi się podoba. Jeżeli jest jeden guzik, to jest git, nie? Wiadomo, że tutaj cierpliwość tak czy siak jest y, mm, bardzo ważna w tych poziomach, tak jak mówiłem zresztą wcześniej. I czasami mi tej cierpliwości brakuje. Co nie zmienia faktu, że y, jak jest jeden guzik, to przynajmniej człowiek się tak nie, nie denerwuje, że a, bo co chwilę fake guziki. Nie, jakby tutaj jest, wiesz, chcę wejść na, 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 na chatkę, bo mam wrażenie, że na chatce może być, kurde, coś ważnego, tylko tu ciężko skoczyć, bo tu jest lód. Ech, dobra, jestem. Tak chcę po prostu sprawdzić, czy coś na chatce na górze nie ma. Bo jeżeli jest jakieś miejsce trudno dostępne, to właśnie jest to góra chatki. Ewentualnie nie, nie. Na drzewie to przed chwilą było, to wątpię, że teraz by było na drzewie. Autor raczej nie stosuje tych samych trików raz za razem, bo to też by było dosyć łatwe do przewidzenia. Dobra, czyli jednak w chatce, nie? Będzie. Na zewnątrz w każdym razie nie widzę. Okay. Uuu, no, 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 no. Tu jest taka dłuższa ta, ale kurczę, nie widzę nic tam, żeby było. Z tej strony nie ma. No dobra, zobaczmy tutaj. Zawsze za sobą drzwi zamykam, bo jakby mam, mam ten odruch taki. O właśnie! Mam ten odruch właśnie, że za drzwiami potrafi być guzik, nie? Dobra, czyli ee, sześć trzy? Dobrze mówię? Nie, czy pięć trzy? Czekaj, poczekaj. Pierwszy nie znalazłem, drugi nie znalazłem, trzeci nie znalazłem. Czwarty znalazłem, piąty znalazłem, szósty znalazłem, siódmy znalazłem. Być na domek, to woda. Ósmy znalazłem i dziewiąty. Dobra, czyli tak, e, czyli jak jest, e, czyli sześć, dobrze, no to sześć trzy, dobrze, jednak dobrze liczyłem. Okej, dobra, dobra, dobra. Nie najgorzej, nie najgorzej, to już jest ponad połowa, nie? O nie. Mój największy wróg. E, stone, w sensie, bo tutaj kamienne guziki to się tak zlewa... O.
Oh yeah, siedem trzy! Czekaj, co jest? Czekaj, to jest dalej... Wait. Gdzie? Tutaj? A, tutaj, dobra, okej. Ale tu duży poziom był, to jakoś tak znalazłem przy wejściu, to fartem, nie? Dobra, dalej stone, więc tutaj, no może być ciężko, no ale dobra, siedem trzy, siedem trzy, to jest bardzo dobry wynik, moi drodzy. Um, to i tak będę miał połowę mapy ogarniętej bez podpowiedzi. To jest, to jest, to jest, to jest dobre, to jest, to jest bardzo dobre. Ja jestem zadowolony. Teraz tylko tak, tam coś mamy, ale to może być podpucha, aczkolwiek zaraz sprawdzę. Czekajcie, tak tutaj diamenty. Hmm, hmm, hmm. Tu bym sobie sprawdził. Czekaj, puść mnie pajęczyno. A... Okej, tu nie widzę. Kurde, wagonik. Jezu, to, myślę, to wyglądało jak guzik przed chwilą. Dobra, czekaj. Wagonik, wagonik, puść mnie. Puść mnie, wagonik! Kurde, dobra, wejdę tędy. Czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj jeszcze trzeba zobaczyć, czy nic nie ma. Tu nic nie widzę. Jakiś drewniany guzik czy coś. Tu też nie. Trzeba poszukać wszystkie, wszystkie zakamarki, kurde, wszystkie. Tu nie widzę, tu nie widzę, tu nie widzę, dobra. Chyba nie ma. <laughs> Alright, jesteśmy na poziomie wyżej. Tam jeszcze wyżej można wejść tak jakby. Okej, tu nie widzę, tu nie widzę. Czy ja mogę wejść tutaj? Mogę. Ale tu już nie wejdę. Dobra, dobra. Um, hmm. Tu jest jeszcze jakieś wejście i tutaj na przykład... Wow, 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 wow. Ała, ała, ała. Ała, ała. Se nogi połamie i będzie. Dobra, tu nie widzę. A, hmm. No tutaj przestrzeń za skrzynią jest. Coś tam. Czekaj, bo mnie ta pajęczyna. Czyli tu, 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 tu jest przestrzeń za skrzynią, tylko że... Tylko że nie widzę guzika. I nawet nie wiem, czy jestem w stanie... Czekaj, bo może tak... Bo tu jest pajęczyna. Nie, bo nie jestem w stanie skoczyć, bo tu jest pajęczyna. No właśnie. Dobra, tu nie widzę i tutaj. Jest ta jedna taka luka, która mnie... Która mnie zastanawia. Tutaj za tą skrzynią, ale to może być równie dobrze podpucha, nie? Z każdego... Nie, tu piecyk, kurde. I. Nie. Wydaje mi się, że tam nie ma. Eee, dobra, było siedem trzy, teraz będzie siedem cztery. Eee, to będzie dziesiąty chyba poziom. Nie, początek twojego szukania, okej, to nie. I teraz będzie jedenasty w takim razie. E, sprawdź, co się kryje za wózkiem ze skrzynką.
No to tutaj szukałem, patrzyłem, nie? Nie, naprawdę? Ej, to była moja pierwsza ta, pierwsza myśl. Ej, ja patrzyłem w to miejsce i nie zauważyłem tego. No mówię, no stone'owe guziki się strasznie zlewają. To jest tak niesamowicie trudne wtedy. Aj, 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 aj. Dobra, czekaj, gdzie jest wejście w ogóle? W sensie, gdzie jest przejście dalej? Dobra, czyli e, siedem cztery, tak? Dobra, siedem cztery. To jest ostatni poziom teraz będzie? Czekaj. To był jedenasty. Jeszcze dwa. Dobra, jeszcze dwa. siedem cztery, dobra, dam... No nie, no znowu stone. Nie, no to stone'owe guziki mnie pokonają, serio, bo to jakby o wiele łatwiej tutaj je ukryć moim zdaniem, bo to... No stone i stone'owe guziki. Daliby, kurde, inną tą teksturę jakąś, to by nie było problemu. Ja pierdzie, jakie te poziomy wielkie są w ogóle. O mój Boże. Ale zły jestem, bo tam, kurde, no czułem, że za tym wagonikiem coś może być. No ten wagonik od razu mi nie pasował, nie? Ale nie, no nie, niby nie zauważy. Kurde, no, to jest, widzicie, to jest właśnie to. To jest to, co ja wam mówiłem, że ljay jest ślepy, tak? Pamiętajcie, ljay jest ślepy. Wy to pewnie już widzieliście, ale ljay jest ślepy. Okej, dobra, tu nie widzę. Tu nie widzę, tu nie widzę. To jest taki spory ten poziom. No mówię, w takich miejscach jak dać stone'owy przycisk, to zauważenie go graniczy z cudem. I to jest, to jest właśnie to. Tu też nie. Tu też nie. A jak nic, tutaj będzie jakiś drewniany guzik, nie? Bo człowiek będzie miał w głowie, że a, bo kamienny, bo dużo kamienia na przykład, a gdzieś będzie po prostu drewniany, nie? Ja posprawdzam wszystkie te, wszystkie te, te, te elementy, bo to jest, dla mnie to jest, to jest normalnie podejrzane, nie? Jak nic, to będzie gdzieś w ogóle na drewnie albo coś. Jak, kurde, zgadłem, to, to jestem mistrz, nie? Dobra, tu nie... O, o, o! Jest! Jest! Dobra, teleportuję. O, okej, dobra. Znajdź guzik ukończone. Ukończone? Dzięki za przejście mojej mapki. Kolejne wersje znajdź guzik już niedługo, więc zabawy szukania oraz nowe wyjątkowe pomieszczenia. Jeżeli mapka ci się podoba, to koniecznie y, mile oceń mapkę komentarzem, y, poinformuj o mapce swoich znajomych y, i tutaj zostaw diaksa na Minecraft mapy, tak, bo to jest też na Minecraft mapy normalnie y, udostępniona. Dobra, czyli czekaj, to muszę sobie zobaczyć. Tak, pierwsze trzy na pewno nie zgadłem. Potem y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem zgadłem. Tu osiem nie. I tu dziewięć zgadłem. Czyli...
A, i tu koniec podpowiedzi, dobra. Yy, czyli osiem na cztery? Dobrze mówię? No tak, no osiem na cztery, bo dwanaście poziomów. Dobra. Nie najgorzej, nie najgorzej. osiem na cztery, moi drodzy, to jest i tak spoko. To jest ponad połowa, to nawet nie jest pół na pół, to jest ponad połowa. Yy, udało mi się bez podpowiedzi. No, brakowało jednak tego takiego minimum, może właśnie cierpliwości, czy to farta, czy to czegoś innego, żeby właśnie tutaj jednak e, znaleźć ten guzik, wiecie, bez podpowiedzi. Ale mimo wszystko jestem zadowolony. Czekajcie sobie tutaj yy, permission, permission, proszę bardzo, bo tu trzeba, wiadomo, trzeba, trzeba, trzeba zrobić, uuu, trzeba zrobić te screenshoty, ni? Także dajcie mi chwilę, tutaj jakieś takie screenshociki weźmiemy sobie tutaj, o, proszę bardzo, waka maka phone. E, tu jest, nie, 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 weźmy coś takiego innego, żeby to się jakoś wyróżniało bardziej. To nawet spoko by było. Okej, dobra, lecimy dalej. Tutaj ni, tutaj też zimowe. Tutaj ona przed pustynia, tak. Spoko. Lecimy dalej. O, tu też ładnie to wygląda bardzo. Pyk. Dobra, no i cztery screenshoty mi się wydaje, że wystarczy. Także moi drodzy, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Stawicie łapeczki w górę, tam wiadomo, subskrypcję, wszystko tego. Eee, jeżeli będziecie chcieli więcej mapeczek od widzów, to oczywiście tym bardziej dajcie znać w komentarzach. Eee, tam będę musiał sprawdzić, bo generalnie było w ostatnim bodajże odcinku z mapek było coś takiego, że jak będzie tam dziesięć tysięcy, no to będę wrzucał po dwie e, mapki na odcinek. Aczkolwiek nie sprawdzałem jeszcze tego, więc nawet jeżeli to jest, to, to, to trudno, bo w sumie nie, ja, ja nagrywam to przed publikacją tego odcinka, który był we wtorek. Tak jest. Więc jeżeli nawet tam są te dziesięć tysięcy łapeczek, no to po prostu ja o tym jeszcze nie wiem, dopiero sprawdzę to, nie wiem, za dzień, dwa tak naprawdę i może gdzieś tam po weekendzie będę wiedział. Także dziękuję wam wszystkim serdecznie za oglądanie, moi drodzy. Dzisiaj powinni być, co to jest, czwartek dzisiaj, tak? Dobra, dzi-, czyli dzisiaj będzie live'ik z Hardcora o godzinie, myślę, tam gdzieś siedemnastej, osiemnastej. Zapraszam wszystkich serdecznie do następnego, moi drodzy. Trzymajcie się, miłego dzionka wszystkim, pa pa!